Święty Michale Archaniele, Książę i wodzu zastępów anielskich, przybywaj na pomoc ludziom zagrożonym przez moce ciemności. Zostaliśmy stworzeni na obraz Boga, odkupieni życiem, śmiercią i zmartwychwstaniem Jego Syna, Jezusa Chrystusa, a przez chrzest staliśmy się świątyniami Ducha Świętego. Uproś nam siłę i woli, abyśmy tej godności w sobie strzegli, broniąc się przed złem. W Tobie, święty Michale, Kościół ma swego stróża i patrona. Ty prowadzisz zbawionych do niebieskich szczęśliwości. Błagaj Boga pokoju, aby zniweczył władzę szatana, siewcy zamętu, i nie dozwolił mu trzymać ludzi w niewoli ani szkodzić Kościołowi. Niech przez Ciebie Królowa Aniołów, niewiasta obleczona w słońce, zetrze głowę szatana i osłania swoje ziemskie dzieci przed jego złowrogim wpływem. Obrońco chwały Najwyższego, zanieś nasze prośby do Boga i wyjednaj nam Jego nieskończone miłosierdzie. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo Królowo Aniołów, Święty Michale przepełniony mądrością Bożą, Święty Michale doskonały adoratorze Słowa Wcielonego, Święty Michale ukoronowany szacunkiem i chwałą, Święty Michale najpotężniejszy książę w zastępach Pana, Święty Michale chorąży Trójcy Przenajświętszej, Święty Michale strażniku raju, Święty Michale przewodniku i pocieszycielu ludu Izraela, Święty Michale twierdzo Kościoła panującego, Święty Michale chlubo i radości Kościoła triumfującego, Święty Michale szańcu prawowiernych, Święty Michale siło tych, którzy walczą pod sztandarem krzyża, Święty Michale światłości i otucho duszy w godzinie śmierci, Święty Michale najpewniejszy wspomożycielu, Święty Michale nasz wspomożycielu we wszelkich przeciwnościach, Święty Michale heroldzie wyroku wiecznego, Święty Michale pocieszycielu dusz pozostających wśród ogni czyśćcowych, Święty Michale, któremu Pan powierzył odprowadzanie dusz po śmierci, Święty Michale nasz książę, Święty Michale nasz obrońco, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Michale Archaniele.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który ustanowiłeś świętego Michała Archanioła obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Trzeci dzień nowenny. Najświętniejszy Archaniele, święty Michale, który mianowano głową i obrońcą Kościoła katolickiego, zapewniłeś mu triumf nad zaślepieniem niewiernych poprzez naukę apostołów, nad okrucieństwem tyranów poprzez wytrwałość jego męczenników, nad przewrotnością heretyków poprzez mądrość jego doktorów, nad nieprawością tego świata przez czystość dziewic, świętość pontyfikatu i skruchę pokutników. Prosimy Cię, nieustannie broń nas przed zakusami wrogów, chroń przed zniesławieniem przez niegodnych synów, by zawsze święty Kościół jawił się przepełniony pokojem. Daj, byśmy niewzruszenie trzymali się wiary we wszystkich jej dogmatach do końca żywota, przestrzegając świętych nakazów Pana. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. Amen.